Opowieść o Kadyksie trzeba zacząć od jego ciekawego położenia. Usytuowany jest on bowiem na wyspie otoczonej niemal w całości Oceanem Atlantyckim. To sprawia, że poza ciekawymi zabytkami, jakimi może się on poszczycić, stanowi świetne miejsce do odpoczynku na plaży i uprawiania sportów wodnych. Miasto Kadyks uznawane jest za najstarsze miasto w Hiszpanii. Założyli je Fenicjanie ponad trzy tysiące lat temu jako Gadir. Stąd zresztą wzięła się współczesna hiszpańska nazwa miasta – Cadiz. Miasto oraz port od zawsze stanowiły łakomy kąsek dla kolejnych ludów, które nimi rządziły. Od Kartagińczyków poprzez Rzymian i Arabów, a na Hiszpanach kończąc. W historycznej dzielnicy miasta czeka nas labirynt wąskich uliczek, na których raczej nie doświadczymy tłumów. Kadyks nie jest szczególnie turystycznym miastem, dzięki czemu możemy w nim poczuć autentyczną, lokalną atmosferę. Niewątpliwie jednym z ważniejszych zabytków jest miejscowa katedra. Jej budowa rozpoczęła się na początku osiemnastego wieku na ruinach dawnej katedry gotyckiej i trwała aż sto szesnaście lat. W czasie budowy zmieniała się moda oraz architekci, wobec czego katedra jest mieszanką stylów baroku, rokoko i neoklasycyzmu.
Kadyks nazywany jest czasami hiszpańską Hawaną, ze względu na podobieństwo do kubańskiej stolicy, ale także na hucznie obchodzony tutaj karnawał. Ciekawostką jest to, że kręcono tu jedną z części przygód Jamesa Bonda, Śmierć nadejdzie jutro, w której Kadyks pełnił właśnie rolę tej karaibskiej stolicy. Dla tych, którym znudziło się odkrywanie zabytków, Kadyks ma do zaoferowania całkiem sporo atrakcji. Jedną z nich jest Park Genoves, w którym odpoczniemy od palącego słońca w otoczeniu fontan i zieleni. Jest to piękny park z dużymi alejkami i fantazyjnie przystrzyżonymi krzewami oraz oczywiście z bujnymi, wysokimi palmami. Idąc w stronę plaży, po drodze znajdziemy Zamek Świętej Katarzyny, warowną twierdzę z szesnastego wieku zbudowaną z rozkazu króla Filipa drugiego. Jego główną funkcją była obrona przed atakami Anglików, które raz po raz się zdarzały. Plaże wokół Kadyksu są duże i piaszczyste. Warto zauważyć, że miasto nie leży nad Morzem Śródziemnym, lecz już nad Oceanem Atlantyckim, przez co plaże potrafią powiększać się i zmniejszać za sprawą odpływów i przypływów. Ocean ma tu jeszcze jedną zaletę, zwłaszcza wśród miłośników sportów wodnych, a mianowicie fale, jakie uderzają o brzegi, są zdecydowanie większe niż na morzu. Z tego powodu w Kadyksie często można zobaczyć surferów. Jednak zdecydowana większość plażowiczów nastawiona jest na wypoczynek. Region słynie z wielu szerokich plaż z drobnym piaskiem o złocistym kolorze, a sama plaża w Kadyksie, pomimo tego, że znajduje się niedaleko centrum dość jednak sporego miasta, posiada kameralny charakter.
Ponad pięciusetmetrowy pas drobnego złotego piasku zaprasza nie tylko do odpoczynku, ale również do długich spacerów w tej niesamowitej scenerii.